Cześć, witajcie w poradniku omawiającym moje dodatki. Dzisiaj bierzemy na tapetę szablon rozjazdu krzyżowego RKPD, czyli krótko mówiąc Anglika. Jest on troszeczkę trudniejszy od zwykłego rozjazdu, od budowy szablonu, od budowy rozjazdu na zwykłym szablonie, ale niewiele. Wszystko za chwilkę się wyjaśni. Przy odrobinie wprawy to jest naprawdę proste. Mamy mapę testową, mamy kawałek toru, mamy gdzieś tu drugi kawałek toru i założenie jest takie, że wbudujemy sobie w ten tor rozjazd krzyżowy, skonfigurujemy, ustawimy, upiększymy go tylko jak się da, żeby to wszystko wyglądało tak jak powinno, tak jak w prawdziwym kolejowym świecie. Czyli musimy sobie wybrać szablon. Jak zwykle korzystam sobie z listy, którą sobie utworzyłem pod tytułem rozjazdy i wybieram sobie szablon rozjazdu krzyżowego. Wygląda to tak. Po prostu kilka odcinków toru, 4 znaczniki. Taka uwaga, jeżeli ktoś już miał wcześniej zainstalowane moje dodatki typu szablon, to nastąpiła zmiana polegająca na tym, że stare szablony, tutaj sobie wpiszmy RKPD, żeby wszystko stało się jasne. Stare szablony, jak widać tutaj te 4 dostały dopisek old i to jest jedyna zmiana do nich. Powstały za to w ich miejsce nowe, bardzo podobne, tylko że te nowe mają poprawioną geometrię. Tamte zostały dla kompatybilności, żeby się nie porobiły przerwy w torach przy próbie podmiany, ale nie zalecam ich używać, zalecam używać tych, o których będzie dzisiaj mowa, czyli tych bez dopisku old. Druga sprawa to jest występowanie szablonów z literką L i P na końcu. Wynika to z tego, że dokładność obrotu w grze jest skończona, ma jakąś tam dokładność i ta dokładność po prostu jest mniejsza niż dokładność wykonania szablonu, dlatego przy prowadzeniu długiej drogi zwrotnicowej jednego rodzaju rozjazdami przy próbach obrotu mogłoby się po prostu nie udać spasować, dlatego jeżeli lecimy w lewo, to używamy tych rozjazdów lewych, jeżeli używamy prawych, to używamy w prawo ich wtedy. Wtedy wychodzą ładne, równe, proste drogi rozjazdowe, gdzie przy jednym szablonie i obracaniu go raz w prawo, raz w lewo to nie zawsze wychodziło, było to krzywe. Są dwa, jest łatwiej. Oczywiście, jeżeli ktoś chce, to może spokojnie sobie używać tylko i wyłącznie jednego, obracać sobie, wolna wola. Wracamy do naszej mapki. Mamy kawałek toru, który jest ładnie wyjeżdżony, powiedzmy, że to jest jakiś tor główny. Mamy tor zardzewiały.
mniej używany i gdzieś tam dalej chcemy zbudować sobie po drugiej stronie tego naszego głównego toru ciąg dalszy, czyli musimy sobie przeciąć to i przy okazji mieć możliwość jazdy w każdą stronę, czyli wbudowujemy rozjazd krzyżowy podwójny. Patrząc oczywiście na kierunki, to o czym przed chwilą mówiłem, obracamy go sobie. Rozjazd krzyżowy z literką L ustawia się w miejscu, gdzie tor główny jest po prawej stronie, czyli tutaj od toru zwrotnego, czyli krótko mówiąc tor zwrotny ucieka w lewo. To jest analogia do szablonów rozjazdów zwyczajnych, gdzie tam z urzędu, z założenia jest lewy i prawy. Tutaj mamy bardzo podobnie. Nasz tor główny będzie szedł tak, jak pokazuje myszka w tej chwili, a tor zwrotny będzie szedł w lewo, patrząc od nas w kierunku jazdy. Stąd szablon lewy. Używamy tego jak zwykle, wstawiamy sobie szablon, pokazuje nam się kawałki toru. Musimy go sobie dopasować. Dopasowujemy go sobie w tym miejscu, gdzie w szablonie szyny się przecinają, bo to jest najwęższe miejsce, najłatwiej trafić. Ustawiamy sobie to tak, żeby się to przecięcie tutaj jak najbardziej schowało. Chwilka precyzji. O, jakoś tak. Idziemy sobie na koniec. Bierzemy narzędzie do obrotu i obracamy. Przypominam, wciśnięcie klawisza Ctrl i przytrzymanie w trakcie obracania zwiększy nam precyzję do 0,1 stopnia. Obracamy, żeby nam się to schowało jak najbardziej dokładnie. O, jest. Na drugim końcu to samo. O, tutaj coś nam nie pasuje. Czyli prawdopodobnie musimy go jeszcze troszeczkę przesunąć. Jest to zawsze trochę zabawy. Minimalnie w lewo. O, teraz nam się schowało. Tu nam nie wystaje. O, i tu nam też nie wystaje. Jest po prostu idealnie. Teraz, żeby sobie wstawić rozjazd, żeby gra to widziała jako przejazd, musimy sobie ten tor tutaj już wcześniej istniejący przeciąć, czyli wstawiamy sobie kółko, wstawiamy sobie węzełek, bierzemy narzędzie do cięcia, przecinamy sobie w węzełku. Z węzełka zrobiły się dwa i rozsuwamy, robimy dziurę w torach. Nie doczepiamy jeszcze tego toru, który przed chwilą przecięliśmy, do szablonu, ze względu na to, że w takim wypadku ten krótki odcinek toru w szablonie przyjmie wygląd tego toru dołączanego, czyli będziemy mieli 1,5 metra toru na betonie, co jest w ogóle wyglądowo niezgodne i to tak ma nie być. Jest to źle, nieprawidłowo i w ogóle B. Teraz musimy sobie zabudować ten cały środek.
Na dobry początek zróbmy sobie tory na krzyż. Wybierzmy sobie jakiś tor, powiedzmy ten, tor 3D. Ważną rzeczą jest, żeby <coughs> przepraszam. Ważną rzeczą jest, żeby tor, którego używamy, miał w tej samej wersji wyglądu, czyli tak jak tutaj mamy klasa trzecia, wersja szósta, żeby był tor jeżdżony, czyli ze srebrnymi główkami wyślizganymi i żeby ta sama wersja wyglądu miała tor zardzewiały, tak jak tutaj Rusty. Ponieważ w prawdziwym świecie, w prawdziwym rozjeździe te belki to jest po prostu jedna całość, to jest jedna długa podrozjazdnica, każda z nich. Tutaj w grze widzimy, że to są po prostu dwa tory zwykłe nałożone na siebie, ale naprawdę są to pojedyncze długie belki. Jeżeli tu byśmy mieli tor z podsypką, nie wiem, czerwoną, a tutaj z niebieską, to będzie to głupio po prostu wyglądało, bo tak to nie jest, więc musimy mieć ten tor zawsze taki sam, różniący się tylko i wyłącznie główką szyny. Wracamy do naszego szablonu. Ten kierunek zgodnie z tym, co tutaj jest, będzie jeżdżony. Szyny srebrne, wyjeżdżone, wyślizgane. Wstawiamy i jak widzimy, po doczepieniu kawałka toru szyny w szablonie, tor w szablonie przyjął wygląd tego doczepionego. Tu jest taka rzecz w grze, nie da się tego połączyć tak na krótko. Obejście jest proste, stawiamy sobie węzełek gdzieś tam obok i domykamy. I znowu po dołączeniu ten kawałek toru w szablonie przyjął nam wygląd toru dołączonego. Z drugiej strony robimy to samo. O, no i mamy takie wygibasy krzywe. Teraz sobie patrzymy na to wszystko spokojnym okiem. Z tej strony mamy tor zardzewiały, więc również na pewno ten kawałek tutaj będzie torem zardzewiałym. Wybieramy sobie tor zardzewiały, Rusty jest, proszę bardzo. O, jak widzimy, wyglądowo to się musi zgadzać. No i znowu stawiamy sobie gdzieś, stawiamy sobie tutaj. Ja przyjąłem założenie, że dalej ten tor będzie zardzewiały tutaj, więc z drugiej strony też będzie. O, tak. I tak. Wyszło nam takie coś, nie wiem jak to nazwać, krokodyl. Cokolwiek to jest, cokolwiek to komu przypomina. Teraz, żeby uzyskać kierunek prosty w tym rozjeździe, bez specjalnego celowania, żeby nie bawić się w takie rzeczy, że tutaj robimy proste. Sztuczka. Gra nam w trakcie budowy nie pozwala połączyć tego na wprost, ale pozwala usunąć ten węzełek. Proszę bardzo, pyk, pyk. Usuwamy węzełki, które sami postawiliśmy obok. Tory się zrobiły proste. No, taka przypadłość gry, ona tak po prostu ma.
Żeby teraz połączyć kierunki zwrotne, nazwijmy to, czyli lewy z lewym, prawy z prawym, musimy sobie te węzełki dodać. Czyli dodajemy węzełki, jak zwykle w tych szablonach stawiamy tutaj, gdzie pokazuje nam niebieski czubeczek. Jeden, drugi. Najlepiej robić to na powiększeniu, bo przy oddaleniu po prostu gra nam nie złapie tego. Przybliżamy, ile się da, tak jak w tej chwili. Wstawiamy. Proszę bardzo, są 4 węzełki. Teraz trzeba spojrzeć na to sekundkę chłodnym okiem, jakiego toru dalej używamy. Patrząc, że z tego kierunku nic nie przyjedzie, bo tory są zardzewiałe, więc stąd na pewno pójdzie tor zardzewiały, no i na pewno dojdzie tutaj, do tego węzła o tu. I od drugiej strony w zasadzie to samo, bo też ten kierunek jest zardzewiały, niejeżdżony. Mamy coś takiego. Jest to konstrukcja dla gry już przejezdna w tej chwili. Jeżeli puścilibyśmy po tym pociąg, to by pojechał. Przejechałby sobie z jednego toru na drugi, nic by się nie stało. No ale nie wygląda to jeszcze jak rozjazd krzyżowy. Są to jakieś dziwne krzywizny. Ani to łuk, ani to prosta, jakieś takie dziwne rzeczy. Więc wracamy do zakładki torów. Bierzemy narzędzie do prostowania i musimy utrafić w ten krótki odcineczek toru tutaj, który jest między torem w szablonie a czubkiem węzełka, czubkiem znaczniczka, ten żółty węzełek. Łatwo poznać, bo tu jest takie zagęszczenie podkładów. No, wada gry, ona to po prostu ścięcie nie potrafi sobie tutaj wstawić jednego podkładu, tylko 5. On tak ma i tyle. W momencie, kiedy trafiliśmy, widzimy, że o, tak było przedtem, było brzydko, klikamy, jest ładnie, zrobił się ładny łuczek. Tak samo musimy kliknąć tutaj, również się wyłukowało. I z tej strony mam dokładnie tą samą historię, czyli obracamy sobie cały widok i tak samo w te krótkie odcinki musimy ucelować, w sumie 4 razy. I teraz możemy sobie popatrzeć na to. Pięknie jest wyłukowane, tory są tak, jak być powinny, kierunki proste są proste. Wszędzie jest tam, gdzie wyjeżdżone, to wyjeżdżone, tam, gdzie rude, to rude. Wszystko jest ok. Mamy ładny kształt. Teraz możemy sobie podłączyć zewnętrzne tory bez obawy, że nam się coś tutaj zmieni w wyglądzie. Jak widzimy, podłączenie teraz tego toru nie spowodowało nam zmiany, bo już od drugiej strony coś było przyczepione. Mamy coś takiego. Mamy połączenie, można już po tym jeździć. Teraz wypadałoby jeszcze coś tutaj zrobić, żeby z boku się dało przejechać, czyli sobie dołączymy kawałek toru. O, powiedzmy tak.
Dopracujmy to, żeby był ładny łuczek, a nie jakieś wygibasy. No i z racji tego, że tutaj dalej mamy zardzewiałe, to sobie pojedźmy zardzewiałym. Już pociągnijmy go kawałek dalej. Wyprostujmy. Co nam wyszło? No też ten łuczek taki sobie. O, żeby było ładnie. I w tej chwili w zasadzie mamy od strony torowej skończoną konstrukcję, wszystko jest ok. Wszystkie kierunki są przejezdne, mamy napędy wstawione przez grę, tak zwane czerwone wajchy, które możemy sobie przełożyć, to wszystko działa, wszystko funkcjonuje. Ale jest drobna niezgodność, ponieważ w prawdziwym rozjeździe krzyżowym nie ma czegoś takiego jak cztery napędy rozjazdowe. Czasami to niestety widzimy na mapach i to też niestety na polskich, że jest sytuacja taka jak w tej chwili na ekranie, że ktoś po prostu wstawia cztery napędy, które są widzialne w maszyniście. Nie ma czegoś takiego. Jedna z sytuacji, która spotyka się zwłaszcza na starszych mapach. Wybierzmy sobie listę zwrotników, napędów. Bywa coś takiego, że ktoś buduje sobie rozjazd krzyżowy na mapie, wszystko ładnie, pięknie i radośnie uskutecznia coś takiego. No i w tym momencie jest to mega źle, ponieważ ta zwrotnica i ta zwrotnica jest po prostu fizycznie połączona w realu kawałem metalowego pręta. Jeden silnik przestawia i to, i to jednocześnie, czyli nie ma po prostu tego. Powinno być tak. Ale gra nie pozwoli nam przełożyć tego rozjazdu, jeżeli nie mamy tutaj napędu. I co z tym zrobić? No cóż, jest coś takiego jak napęd niewidzialny. Ja również takie popełniłem, oczywiście. Jest sobie napęd, wstawiamy go, on wygląda tak, jak wygląda. W tej chwili jesteśmy w geodecie, czyli w module budowy, więc go widać, ale po włączeniu trybu maszynisty po prostu go nie będzie widać. Będzie widać tylko i wyłącznie te ładne tutaj silniczki. Kolejna uwaga, od razu przypominam, uczulam, nie możemy tutaj wstawić silnika, czy napędu, czy zwrotnika, czegokolwiek, co ma wskaźnik, który ma taką strzałeczkę pokazującą kierunek, ponieważ za chwilę, jak zobaczymy, położenie całego rozjazdu, czyli wszystkich czterech zwrotnic, pokazuje nam tak zwana latarnia Cauera i przy napędach nie ma po prostu tych wskaźników. To jest kolejna nieprawidłowość, która się czasami spotyka. Uwaga, dotyczy to tylko rozjazdu krzyżowego podwójnego, bo w pojedynczych nie ma jednego z tych kierunków i tam wskaźniki są. Krzyżowym podwójnym w RKPD, czyli w Angliku, wskaźników nie ma, jest latarnia Cauera.
Jeżeli teraz spróbujemy to przełożyć, no to o, mamy nawet dźwięk rozjazdu, silnik chodzi. Każdy z tych zwrotników przekłada się indywidualnie, co jest nieprawidłowością, bo kliknięcie w ten powinno przestawić ten. Co z tym zrobić? Jest coś takiego właśnie, taki dodatek jak latarnia Cauera, tak jak przed chwilą mówiłem. Ona jest na tyle sprytna. Wstawia się tak, no to wiadomo, w logo forum PTT też takie coś jest, to pewnie wszyscy znają, wiedzą co to jest. Ten dodatek jest na tyle sprytny, że zawiera sobie skrypt, który kontroluje nam wszystkie cztery zwrotnice i przy okazji to urządzonko sprytne pokazuje nam prawidłowy kierunek jazdy po rozjeździe, czyli też te skrzydełka, które w tej chwili są takie czarnosiwe, one się przesuwają, odkrywają białe okienka i jest widoczne położenie. W tej chwili pokazuje jazdę stąd dotąd, co jest zgodne z aktualnym położeniem, bo gra domyślnie wstawia napędy ustawione w lewo, ale jeżeli sobie to przełożymy, to jak widzimy, to się jeszcze nie zmienia. Zanim zaczniemy konfigurować samą latarnię, trzeba nazwać napędy, ponieważ używanie nazw wstawionych przez grę może się po prostu zemścić, bo mamy stację, powiedzmy, gdzie jest, nie wiem, 500, 1000 rozjazdów na całej mapie, albo 2000, albo i 5, albo i 8, bo mogą być takie mapy. I mamy po prostu długą listę takich nazw, które nam nic nie mówią. Ja osobiście problem rozwiązuję. Wprowadziłem sobie systematykę tych nazw. Polega to na tym, że u mnie nazwa składa się, powiedzmy, z nazwy stacji albo skrótu i z numeru rozjazdu, czyli powiedzmy, nie wiem, wracamy w stacja Gdynia Port, powiedzmy, czyli Gdynia Port, rejon GPA, GPA, niech to będzie rozjazd numer 2. Ale rozjazd numer 2 to jest cała konstrukcja, więc nie można czterech rozjazdów nazwać GPA2, bo nam gra tego po prostu nie przyjmie. A w rozjeździe krzyżowym, oprócz tego, że jest numerek rozjazdu, dodaje się jeszcze literkę. Jest to zgodne ze światem rzeczywistym. Tak na prawdziwej kolei też się robi. I takie nazwy stosuję. Czyli idąc dalej tym tropem, mamy A, B, C, D i tak sobie je nazwijmy. 2B, GPA 2C, GPA 2D. Mamy porządek w nazwach.
I teraz już się nie pogubimy, używając sobie naszego dodatku latarnia Cauera. Możemy sobie ją skonfigurować, żeby to wszystko wreszcie zaczęło działać tak, jak powinno. Latarnia Cauera jest dodatkiem Trackside. Klikamy sobie na znak zapytania, czyli standardowo otwieramy opcję. Pyk, jest okienko z opcjami. Przy tym konkretnym dodatku jest ważna informacja, kolejność tych pól musi być zgodna z obrazkiem, czyli jeżeli tutaj mamy symbol latarni na dole, to też powinno być na dole i wtedy wpisujemy w tak, jak one tutaj są w okienku, bo jeżeli zrobimy to odwrotnie, jeżeli to będzie tak, że takie wpiszemy, czyli to pójdzie nam tu, a to pójdzie nam tu, to wskaźnik po prostu będzie pokazywał odwrotnie. Będzie całość zamieniona. Czyli ustawiamy sobie zawsze tak, żeby ta sytuacja odpowiadała tej sytuacji. I wtedy nie patrzymy, że tu po lewej stronie jest CD, tylko po prostu tak ma być. Czyli sobie wpisujemy. Przypisujemy sobie. Jak widać na liście tam są jakieś inne rozjazdy, bo ta mapa tam już ma kilka kilometrów zrobiona. Taki poligon testowy. I wpisujemy sobie wszystkie cztery napędy. Zwracając uwagę, żeby się nie wpisał jakiś podwójnie. Każdy z nich musi być raz, tylko i wyłącznie. Jest tak jak teraz. Każdy jest inny. Możemy to okienko sobie zamknąć. No i możemy sobie teraz to przetestować. Jak widzimy, skrzydełka pięknie się animują, pokazują nam aktualne położenie rozjazdu. To się zgadza ze strzałkami. Można się tym pobawić. Wszystko jest ładnie, pięknie. I w tej chwili w grze mamy już w pełni funkcjonujący rozjazd krzyżowy podwójny, który działa tak jak powinien, wygląda jak powinien. Można go przekładać tak jak w rzeczywistości. Została nam ostatnia rzecz, czyli tak zwana dekoracja. Tutaj z racji używania przeze mnie torów 3D Wojtka nieproceduralnych nie tworzą się automatycznie skrzyżowniki. A nawet gdyby użyć torów procedural, to w takim układzie, w takim zagęszczeniu torów w kupie te krzyżowniki się po prostu nie stworzą, bo tam jakieś odległości są dla gry za bliskie, ona nie potrafi tego ogarnąć, mówiąc wprost. Dlatego należy tu po prostu wstawić dodatki typu krzyżownik Trackside. Niech żyją listy w grze. Wybieramy sobie listy krzyżowniki, na którą sobie powrzucałem już swoje, oczywiście moje dodatki, w dalszym ciągu jak najbardziej posługuję się moimi.
Mamy ściągę. Napis na tym dzióbku pokazuje nam parametry rozjazdu i takie parametry musimy sobie odszukać na liście krzyżowników. Jest takie coś, 1 do 9 190. Lewy i prawy. Krzyżownik zawsze tworzy para dodatków. Lewy i prawy określamy patrząc na koniec rozjazdu, czy tak jak w tej chwili. Tutaj ten rejon nas interesuje. Lewy będzie po lewej, prawy będzie po prawej, co jest oczywiste. Wstawiamy je poza obszarem tych czerwonych kółek, żeby w trakcie łapania do przesuwania, żeby nie przesunąć po prostu sobie napędu już ustawionego, czyli jesteśmy dalej, a przejechać zawsze można. Ustawiamy to sobie, żeby to ładnie pasowało, żeby nam się szyna skrzydłowa zgrała z szyną toczną, żeby to by było ciągłość, żeby była. Z drugiej strony jest dokładnie ta sama historyjka. Też sobie wstawiamy lewy po lewej. Teraz patrzymy, że jest odwrotnie, więc strony nam się zamieniły, ale dalej od naszego końca patrzymy lewy, prawy. Tu nam się obróciło, więc to robimy klik, jest dobrze. I znowu sobie przeciągamy, jest pięknie. I tu też, o, jest pięknie. Czyli mamy krzyżowniki pojedyncze, tak zwane. W rozjeździe krzyżowym i w skrzyżowaniu torów jest jeszcze tutaj na środku, w miejscu przecięcia się tych szyn, tak zwany krzyżownik podwójny. Powstał taki dodatek, to jest dodatek scenerii w tym momencie. Nie trackside, czyli wstawiamy go po prostu o tak. Pojawia nam się taka konstrukcja z profili stalowych, posiadające również te elementy maskujące, udające dziury w torach. Używamy klawisza Ctrl, żeby zwiększyć precyzję, czyli 1/10 stopnia. Troszkę kręcenia, troszkę przesuwania. O, i w tej chwili mamy dekorację rozjazdu krzyżownikami zakończoną. Możemy sobie popodziwiać nasze dzieło. Jak widzimy, kierunki wyjeżdżone i kierunki zardzewiałe, wszystko się zgadza. Tam, gdzie się błyszczy, tam się błyszczy, tam, gdzie nie, to się nie błyszczy. Przestawianie rozjazdu daje efekt na latarni Cowera. I w tym momencie możemy uznać budowę za zakończoną, możemy przejść w inne miejsce mapy i budować dalej.